W kolejnym live'ie, na kolejnym live'ie. Pogadajmy sobie troszkę bardziej o tym, co i kiedy będzie, bo nie każdy patrzy na moją kartę z postami. Aj. Dobra. Ja tylko kamerę przesunę chyba. Czy stolik przesunę? No, czekajcie. Przesunę się tutaj. Przesunę tak to. Tutaj, tutaj, tutaj. To może odstawię dalej trochę. Okej, okej. Nie wygląda tak to źle w sumie nawet. Będę chyba na telefonie live puszczał, tak jak to robiłem wcześniej. Dobra jakość, stabilne połączenie. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Okej, to zaczniemy sobie od takiego dosyć ważnego tematu dla mnie, czyli kiedy, co będzie i to jak będzie wyglądało mniej więcej. Na razie sobie puszczam live'y. No i w tych terminach, w którym Wam mówię, ale też dodatkowo na przykład jak dzisiaj, bo miał być wczoraj, ale to nie był zaplanowany w tym terminie, tylko po prostu powiedziałem, że może puszczę w sobotę. Wczoraj byłem zmęczony, dzisiaj mam cały dzień na tworzenie, robienie tego, co potrzebuję, po prostu, więc mogę odpalić live'a. Dobra, to tak. Taki live pewny to będzie 9 września, 11. W następnym tygodniu pewnie dwa tylko zrobię, bo też w następnym tygodniu mnie troszkę nie będzie przy telefonie, przy kamerze i nie będę mógł za dużo działać, na pewno. Więc dwa starczą na pewno. Po prostu zrobimy je dłuższe. Lepiej jakieś solidniejsze live robić. No wiecie, jak już wszystko ja już dokończę, wszystko tu podepnę, tą kamerę wreszcie znajdę, będę zaczynał robić to tak solidniej, no to będzie inaczej wyglądało. A teraz no to jest tak, jakbym siedział na stosie kartonów i wiecie, i po prostu prowadził live'a. To jeszcze jest dużo, naprawdę dużo do zrobienia, żeby te live'y wyglądały tak, jak ja bym chciał, żeby wyglądały. I co? Pierwszy podcast 23 września, chyba widać na tej tablicy. To jest lustrzane odbicie? Czy wy widzicie tak samo, jak ja widzę w podglądzie? Chyba tak. Dobra, bo tak będzie dobrze. To podcast ze Star Warsów. Już Wam wcześniej zapowiadałem. Mam fajną wizję na to. Masę pytań do osoby, która będzie tutaj odpowiadała na nie.
23.09, tak. Potem jest od 1 października do 26. Czekamy też na Michaela, żeby troszkę razem z nim podziałać. Będzie daily live. To tak, takie daily odcinki, tylko po prostu w formie live'a, wszystko na żywo. Możliwe, że też będą odcinki jakieś dodatkowe, jakbyśmy robili coś bardzo, bardzo fajnego, że można było zmontować to jako odcinek, to pewnie. To ja to widzę jako odcinek, ale tak to będą live'y. Będą live'y z naszych podróży, z naszych testów, czyli testów na przykład lokalnych restauracji. I to nie będziemy chodzić po restauracjach i testować, tylko po prostu wiecie, jak są takie formaty, gdzie ludzie stawiają rzeczy na stole, kupują na przykład w KFC całe menu i testują. To będzie w domu, to będzie w studiu i będziemy testować jakieś fajne rzeczy, które są lokalne w okolicy, albo jakieś produkty, które są przydatne razem z Michaelem, żeby wam po prostu pokazać, co my sądzimy o jakichś rzeczach na przykład. Ja bym chciał, żeby Michael poprowadził u mnie program. Tutaj nie jest to zapisane, to jest takie moje przemyślenie. On się zna bardzo dobrze na piłce i chciałbym, żeby on taki program u mnie poprowadził odnośnie całej historii. On zna wyniki meczów, nie wiem, 30 lat wstecz. Sorry Michael, jeśli to oglądasz, to może i później, może i wcześniej. To ciężko mi powiedzieć, ale jak zapytacie go jakiś wynik meczu, zapytacie go pewnie o jakaś pogoda, która była nawet, o jakąś pogodę, która była, to pewnie wam powie. No to jest świr. Jeśli chodzi o piłkę nożną, to jest osoba, która mogłaby mieć swój kanał i mogłaby naprawdę przekazywać kawał dobrej historii. Aspen. No, jeśli tak uważasz. Ja bym tak nie uważał. Nie muszę tego robić. Nie muszę tego robić. Wolę kobiety, ale nie mam problemu z tym, co napisałeś. Dobra, testy, wyzwania. Wyzwania. Będziemy robić takie challenge. I też nie wiem, czy w poniedziałek będziesz robił? A, dobra, to ty tuba jesteś. To ty tuba jesteś. No to mów, że to ty jesteś. Ja myślałem, że już się ten... Tutaj ktoś... Panosza, to ty jesteś. Czemu ty masz Aspen? Ty jedzenie dostarczasz? Kurde, zaskoczyłeś mnie, zaskoczyłeś mnie. Ale jakby kto co lubi, o to tym bardziej, kto co lubi, chyba ja wiem, co ty <laughs> lubisz. Dobra, a miałem ci napisać, że live'a robię, sorry, nie napisałem ci. Zamyśliłem się, ogarnąłem tu trochę i nie dałem ci znać. Wyzwania, challenge i właśnie nie wiem, w jakiej formie jeszcze będą challenge robione, muszę to troszkę przemyśleć, ale mam ochotę robić jakieś wyzwania. Na pewno nie będzie żadnych wyzwań ostrości.
Dawaj dalej. Nie będzie wyzwań ostrości, bo już Mike sobie żołądek rozwalił ostatnio przez takie wyzwanie, challenge, który robiliśmy, bo testowaliśmy jeden z ostrzejszych sosów na świecie, można powiedzieć. Więc no, skończyło się to ciężko. Jakub, siemanko, siemanko, siemanko. Ale to będą jakieś proste wyzwania. Może to będą takie wyzwania, które na przykład wy będziecie dawali na live'ie? Takie, które będą oczywiście no, jakieś normalne. W miarę normalne. Tak, dzień dobry, dzień dobry. Sorry, ten czat jest daleko. Ja powinienem mieć tu jakiś ekran, ale to właśnie wszystko chodzi o to, żebym ja zbudował i tu będę miał możliwości, bo teraz to ciężko, ciężko zobaczyć. A jak dam wam bliżej, czyli no w sumie mógłbym troszkę dać bliżej. Tylko czy to będzie... Tam... Dobra, dobra, jeszcze dobrze widać. Trochę muszę się przybliżyć do tablicy. Tuba, ja i normalne challenge, tak. Ja jestem normalny w porównaniu do Ciebie. To jestem bardzo spokojną osobą. <laughs> Dobra, to tu macie terminy. Oksana, siemanko, siemanko. Tu macie terminy. Jeśli trzeba będzie jakieś więcej live'ów zrobić, czy jakichś tam odcinków, czy czegoś tam, to porobimy. Nie będzie odcinków podróżniczych. Już teraz nie ma odcinków podróżniczych. Nie ma dobrej pogody. Powoli, już będzie coraz chłodniej. Chcę zrobić w następnym roku fajne odcinki. Lepiej odłożyć na jakieś konkretne odcinki, a nie robić dużo jakichś mniejszych, mniej ciekawych dla mnie, bo ja wolę też pojechać gdzieś na dłuższy okres i przeżyć coś więcej niż tutaj. Szybko na weekend, tu gdzieś tam jechać bez sensu. I te odcinki są wszystkie na szybko. Potem, wiecie, ciężko coś fajnego zmontować z tego, dajmy na to, bo jak mam mało czasu, a chcę spędzić ten czas ogólnie na tej podróży, to jest mało fragmentów, żeby nawet zmontować coś fajnego. A chcę łączyć i podróże, i nagrywanie. Chcę łączyć wszystko, co się da. Witam wszystkich serdecznie, którzy tutaj są. Z rok na Dominikanę. No dobra, pewnie, pewnie, ja bardzo chętnie. Na Dominikanie nie byłem jeszcze, więc... A wiem, że Ty masz doświadczenie już z Dominikaną dosyć spore. Robert, Robert, witaj, witaj w naszym małym gronie. Dobra, o tym Wam powiedziałem. Będzie, z tymi właśnie wyzwaniami będzie na pewno jakiś odcinek, gdzie po prostu będziemy sobie zapisywać. Hej, hej, siemanko. Będziemy sobie zapisać na tablicy na przykład jakieś wyzwania, które mam zrobić. Mam nadzieję, że Michael nie będzie się bał. Nie, no, nie będzie się bał raczej. Jak już będziemy razem działać, to pewnie będziemy coś robić wspólnie. Jeśli pojedziemy gdzieś za granicę.
Z Dominika. Dominikana. On mieszka nie na stałe, ale dużo czasu spędza na Dominikanie. Burżuj. Tak, pamiętam Cię, pamiętam Cię. Graliśmy nawet w Robloxa przez chwilę. To znaczy, tam chyba ktoś cię podsiadł w lobby. Ktoś wszedł zamiast ciebie. To ta sytuacja była? Czy ty... No właśnie, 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 bo potem tak naprawdę my tylko we dwóch byliśmy. Ktoś wszedł z nami, rozumiesz, to ktoś wszedł z nami i wyszedł od razu. To bez sensu. Bez sensu, że miejsce zajmował. Jak już gramy, to gramy. I to jeszcze nie była osoba, która grała tak tutaj, z YouTube'a, z nami, tylko po prostu ktoś randomowy. To tak to na razie będzie wyglądało. Jak będzie jakaś podróż większa, zrobię odcinek pewnie. Podcastu będzie dużo, live'u będzie dużo. Patrzcie, tu jest od 1 do 26 włącznie daily live. I to będą różne daily, tak jak mówię, podróże, testy, wyzwania. Dopiszmy sobie jeszcze, czekajcie, dopiszmy sobie jeszcze więcej, dopiszmy sobie gry. Zrobimy sobie granie z widzami, z odbiorcami znaczy się. Gry. Co robię? Na razie opowiadam o tym, jak będzie wszystko wyglądało, bo już prace ze studiem, z tym wszystkim się posuwają ciągle do przodu i nie chcę, żebyście po prostu myśleli, że mnie tak nie będzie teraz, bo tu się zapowiada naprawdę, naprawdę dużo. Tak, tak, Tuba, jeśli teraz mnie słyszysz, bo napisałeś mi coś prywatnie, to tak, będę grał później. Będę grał później. Nie mam jak Ci odpisać, bo jestem bez telefonu, a jak wyjdę z live'a, żeby Ci odpisać, no to będzie słabo. O, no i dobra, no i dobra, dobra. Jak w Lola, czy tam jakąś arenkę, czy coś, no pewnie, pewnie. Na razie pogadajmy sobie troszkę. To nie będzie jakiś też mega długi live. Ja chcę, żebyście wy wiedzieli po prostu, jak to będzie wyglądało w najbliższym czasie. A później już na spokojnie 9, 11, to już będą takie live'y solidniejsze na pewno, ale to tutaj od 1 do 26 to będą naprawdę dobre live'y. Już wreszcie będę mógł się temu oddać. I zobacz często. Ale żeby też właśnie nie było takich braków na YouTube, to też muszę i więcej rolek robić. Chętnie, chętnie tu będzie jakiś konkurs na pewno za niedługo i będę chciał wylosować osobę, która będzie robiła mi shortsy. Najciekawsze momenty z live'ów będzie nagrywać i robiła mi shortsy czy edity. To fajnie by było.
Wszystko ustalimy, jakieś kwalifikacje czy cokolwiek, wiecie, no może mi się uda samemu, no ale fajnie byłoby, jakby ktoś mi w tym pomógł i po części ktoś by mógł należeć do tego crew, do tej społeczności mojego kanału. Zobaczymy, kto będzie chciał, zrobimy losowanie, może, no nie wiem, w jakiej formie, nie mam pojęcia, ale potrzebuję więcej shortsów, żeby te shortsy były codziennie, a to nie jest takie proste działać ze wszystkim teraz solo, więc może w przyszłości też ekipa się zwiększy, to nie będzie tylko kanał jednej osoby. Umiesz robić edity? No dobra, to pogadamy o tym. Jak będzie odpowiedni live do tego, to o tym pogadamy. Chętnie kogoś przyjmę właśnie. Może będziesz najlepszą osobą na to stanowisko i właśnie z live'ów wycinki ciekawych rzeczy, czy jakieś podróże, testy, wyzwania, czy gry, cokolwiek śmiesznego powycinać, wstawiać tutaj, no to będzie fajne, naprawdę. To jest przydatne. Czy coś jeszcze będzie? No na razie to jest wstęp. Najbardziej jaram się tym podcastem o Star Warsach, to będzie mocne. To będzie mocne, bo mówię, mam w głowie solidny design na to wszystko, solidne... Znalazłem dobre audio. Znalazłem jakieś tam wstawki, które można wstawić. Wstawki? Memy? Wstawki? No wstawki można powiedzieć tak. No i co? Tylko tyle, żeby działać po prostu. Żeby działać, robić. Antek, witaj Antku, witaj, witaj. Na takim krótszym live'ie, na którym pogadamy sobie po prostu. Tablica prawie spadła. Na którym już w sumie pogadaliśmy sobie nawet o tym, jak to będzie teraz wyglądało. Czeka dużo roboty właśnie, dlatego macie tutaj odcinki, tu macie w kolejnym tygodniu jeden, no jeszcze jakiś live tu może wskoczy, ale jest później tydzień, nie, czekajcie, tutaj, przepraszam was, co ja gadam. Tu jest przerwa, tu jest przerwa. W tym miejscu, tutaj, w tym miejscu jest przerwa na to, żeby te studio właśnie robić, bo to będzie tydzień, to będzie gdzieś tydzień roboty, przyklejania, malowania, ustawiania wszystkiego, montowania, podłączania i jeszcze więcej, jeszcze więcej. Trzeba będzie tutaj naprawdę dużo roboty, trzeba jakiś wiatrak będzie albo zamontować, albo postawić w dobrym miejscu, jest tu strasznie gorąco, a osoba, która tu do mnie przyjdzie, chciałbym, żeby miała jak najlepiej. Więc no, muszę zobaczyć, Jak będzie dobrze, czy to będzie po tej stronie, czy to będzie po tej stronie, czy to będzie naprzeciwko nas ten wiatrak, żeby też nie hałasował na audio naszym. No dobra, to omówiliśmy. Będę się też zdawał na Was, jeśli będziecie mieli jakieś prośby, czy będziecie chcieli coś zobaczyć ciekawego na kolejnych odcinkach, tych tutaj, od 1 października do 26. A z którego miasta jesteś? No ja nie mówię takich rzeczy bardzo. Mogę powiedzieć, że jestem z Mazur. Jak ktoś wie, to wie. O takich rzeczach no nie muszę mówić w sumie. A jak będzie trzeba, to zrobię jakiś kiedyś, jak może gdzieś ten kanał się rozwinie, jakiś meeting, meetup, czy jak zwał, tak zwał, event i się spotkamy wszyscy razem. Dobra, właśnie wracając do tematu. Tutaj będę montował wszystko i właśnie już od tego momentu 2-3 dni tutaj nagrywki, montaż i tak dalej, podcast będzie zrobiony. To nie ma tak dużo roboty przy tym. Trzeba mieć po prostu dobrego człowieka, który siądzie obok. A ja chyba po lewej siądę, a on po prawej. Nie wiem, nie ma znaczenia. Trzeba mieć tą dobrą osobę, która pogada na ten temat dany. Wszystko zrobione tutaj i co? I tyle. Zmontować to jest kwestia tego, że zobaczyć, czy gdzieś tam się dźwięk nie zepsuł, tu gdzieś podciąć, tu gdzieś coś dodać. Efekty dźwiękowe, efekty może jakieś świetlne, może właśnie jakiegoś mema wstawić, cokolwiek. To wiecie, to jest nie takie ciężkie do zrobienia. Po prostu trzeba mieć dużą, dużą wizję. Nie ciężkie, ale nawet czasochłonne. No to też zależy. Bo jak będzie dużo problemów, no to wtedy jest dużo pracy na pewno. Dobra, okej. I tak jak mówię, tutaj chciałbym widzieć Wasze jakieś pomysły. Na przykład będzie odwiedź, nie wiem, Gdańsk, tak? I spróbuj czegoś tam. No to też będę starał się to realizować. Będziemy mieć swoje plany. Planów jest bardzo dużo. Albo pojedź do Warszawy i nie wiem, i coś tam. Przetestuj jakiś salon gier, bo lubię na przykład takie salony gier, jak macie, nie chodzi mi o jakieś hazardowe, <laughs> tylko takie salony, gdzie można na przykład na VR-ze pograć, czy jakieś laser tagi, czy jakieś go-karty, czy coś. No wiecie, to mogą być proste rzeczy, to mogą być bardziej skomplikowane, mogą być jakieś wyzwania z czatu na przykład, że będziemy chodzić po mieście, zagadywać do ludzi i tak dalej. No, liczę też na Was, że ja spełnię to, co wy chcecie. I będziemy razem robić content, tak? Po części, bo ja mogę sobie dużo rzeczy wymyślić i mam już sporo planów, ale może Was wszystko nie będzie interesowało, też chcę znać Wasze zdanie. Pixel, X, no to kojarzę coś, kojarzę coś. Ale gdzie to jest? To jest w Gdańsku, w Trójmieście?
Coś kojarzę, coś kojarzę. Uff. Nie wiem, ta pogoda ogólnie też strasznie świruje. Przed chwilą były burze, przed chwilą były deszcze, teraz nagle jest słońce, jest ciepło znowu, strasznie. A przed chwilą jeszcze były takie dosyć solidne problemy na chociażby drogach, tak? Nie to masz. A, no dobra, dobra, dobra. Jakieś drzewo spadło gdzieś tam koło nas, były korki, akurat ja samochodem jechałem i stałem w tym korku. Ech, masakra. Obok, no to dobra, dobra, to wpadnę tam i zrobimy kontencie. Może właśnie, może Tuba będzie na kontencie z nami. Tuba, zgadzasz się? Jeśli się zgadzasz, to mrugnij dwa razy. Jeśli się nie zgadzasz, to mrugnij raz. Nie, no możesz napisać po prostu, czy się zgadzasz, żeby uczestniczyć w kontencie. No ja na podcast też chcę Cię zaprosić, już Ci mówiłem nieraz. Jesteś ciekawą osobą. Tylko musisz się tu ruszyć. A może nagramy pierwszy podcast w takich warunkach? Kto wie? Jakbyś był? Zobaczymy. A może nagramy podcast w naturze gdzieś. W lesie, na bunkrach. Nie wiem, czy będę w Polsce wtedy. Okej. Wielki biznesmen, Dominikańczyk Tubson. Rozumiem cię, stary. Życie nie jest takie proste. Ale dobra, dobra, jak będziesz, to byłoby miło. To byłoby bardzo miło, jakbyś uczestniczył w podcaście. Jak nie, no to odpalimy sobie jakiegoś live'a wspólnego jeszcze, niedługo może, za niedługo. Wszystko czas pokaże, czas pokaże. To na razie tyle z tych planów. Jak będę miał jakieś inne plany, jeszcze będę Was informował. Może fajnie było zrobić taką tablicę dla osób, które się najbardziej angażują we wszystko, właśnie w podawanie tych challenge'y, czy pomysłów, czy po prostu pomocy, żeby zrobić jakąś tutaj taką tablicę, może nie tyle co interaktywną, jakąś elektryczną czy coś, tylko po prostu taką mniejszą od tej, zwykłą, ale zapisywać imiona, nickname'y osób, które chcą się angażować w to. No dobra, spoko, fajnie, fajnie, że dasz znać. Dobra, ja za jakiś czas będę kończył, to my tam sobie pogadamy jeszcze na Discordzie pewnie o wszystkim. Jest czas na to, więc trzeba.
A i ogólnie jakbyście też mieli jakieś pomysły na osoby ciekawe, które można było zaprosić do podcastów, też spoko. Bo ja nie wiem, dajmy na to mam teraz 10 osób, tak? Będę dalej myślał o kolejnych, o tych bliższych mi, dalszych, ale może chcecie zobaczyć jakiegoś influencera. Au! No i tak to jest właśnie, jak się robi, tak to wszystko jeszcze przed zrobieniem studia i zamontowaniem tego solidnie, to później wszystko się sypie. A jak już to zamontuję solidnie, no to będzie wytrzymałe. Nie ruszy się nawet. Dobra. Jak będziecie chcieli jakieś podcasty z osobami, na przykład nawet jakiś influ, czy na YouTube, czy muzyków? Kogokolwiek, kogo byście chcieli zobaczyć, to pewnie będziemy mogli tutaj takie osoby ściągnąć. Sądzę, że wszystko jest możliwe. Ktoś akurat może będzie w pobliżu, a może nie, a może ktoś będzie chciał się przejechać. No nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo. I to nie ma znaczenia, czy to będzie teraz, czy za pół roku, czy za rok. Fajnie dać po prostu pomysł i realizujemy go, tak? Dobra. Ja za chwilę będę się zbierał. Chciałem Wam to przekazać po prostu. Dzisiaj nie ma wspólnego grania, ale wspólne granie sobie też zrobimy. Tak sądzę, że 9. Okej. Wezmę. Dobrze, że moja kamerka jest wyłączona, dobrze, że jestem normalny. Że twoja kamerka jest włączona, ale przecież No i dobrze, no i dobrze. Ważne, że Ci się podoba, John. Okej. Na tym live 9 pogramy sobie. Pogramy sobie z Wami. Wybierzemy gierkę, wylosujemy. Czy to będzie ten Roblox, czy to będzie Minecraft, czy cokolwiek, czy to będzie jakaś nowsza gierka, bardziej wymagająca. Na luzie, na luzie, na luzie. Pomyślimy sobie o tym po prostu. I 9, 11 możemy sobie dużo rzeczy porobić. Po prostu ten live będzie pewnie w godzinach 18, 17, 18 i będzie trwał o wiele, o wiele więcej. O wiele, o wiele więcej, znaczy o wiele dłużej niż ten tutaj i te ostatnie. Chociaż nie, chociaż jeden ostatnio był dwugodzinny, to już jest spoko. 2 godzinki live, 2-3 godzinki powinien trwać na spokojnie. To wtedy jest dobrze. Zobaczymy, jak będzie wyglądał dzień, jak będę się czuł, ale będę starał się jak najwięcej nagrywać. Szymon, siemanko, siemanko, już wbiłeś na końcówkę live'a tak naprawdę, na którym omawiałem to, co mnie się działo w najbliższym czasie na kanale, dla osób, które tu gdzieś są w tym zainteresowane i zajawione tym, co robię, to To mówiliśmy chyba wszystko, co się dało. Mam nadzieję, że pogoda wreszcie się poprawi, już nie będzie tych burz, alertów. Będzie normalna temperatura, normalne słoneczko. Siema, Windows X. To jeszcze Ci chodzi? O kurde. No to pozdrawiam w takim razie. Tylko to nie ma już wsparcia zabezpieczeń, więc jeśli serio masz XPK, to jest to dosyć niebezpieczne. Tak samo jak dziesiątka powoli przestaje być wspierana. Będzie jedenastka, ale to z wsparciem dziesiątki to jest, no to jest różnie. Wątpię, żeby nagle wyłączyli w październiku wsparcie dziesiątki, każdy ma kupować jedenastkę, będą to przedłużać pewnie jeszcze. No to, ale XP, no XP to już ile lat ma? Jezu. Jak to jest możliwe? Dobra. Dzięki dla wszystkich osób, które były. Jeśli ktoś nie był, zawsze może sobie otworzyć to jeszcze raz i po prostu widzimy się w najbliższym live'ie 9 września w okolicach 18, tak jak mówiłem. Dobra, trzymajcie się.